Tak wygląda sprawa y, z Poradza, słuchajcie. Tak wygląda sprawa z Poradza. Tak jest. Ja myślę, że wielu z was też się wyłamie albo się już wyłamuje, bo sprawa przybiera inny, inny postęp, że śledztwo będzie umorzone, że jednak Janek jest niewinny. Ja nie mówię, że on jest winny, czy on jest niewinny. Po prostu jest podejrzany. Jest podejrzany i miał motyw. Jest podejrzany i miał motyw. Jak najbardziej. A to, że nie znaleziono śladów i nie znaleziono ciała, to, to nie jest moja wina. To jest wina policji. To jest wina policji. Ci, którzy przyszli na samym początku, którzy mieli szukać pani Beaty, którzy mieli się tym zajmować i mieli dopełnić swoich obowiązków. Nie dopełnili swoich obowiązków. A prokuratura w momencie, kiedy objęła śledztwo, też yy, nie dopełniła obowiązków i w sumie tak naprawdę jest dużo w tym niezgodności. I ja będę, będę tak yy, upierał się przy tym. Ponieważ, tak jak powiedziałem, zgodnie, zgodnie z prawem i z porozumieniem, że tak to nazwę, tak to ujmę, słuchajcie, rozmawiałem z prokuratorem, jednym, drugim, nie tam w sprawie w Poradzu, tutaj u siebie, u siebie tutaj w Bydgoszczy. Rozmawiałem o tej sprawie, rozmawialiśmy o tej sprawie i po prostu, tak jak powiedziałem, rozpytanie się na okoliczność yy, zaginięcia powinno skutkować zatrzymaniem Jana w tamtym, w tamtym czasie, od razu, od razu, do momentu wyjaśnienia. Ponieważ on tam był. On tam był. Ojciec na początku zeznał, że widział panią Beatę. Wiemy o wielu niejasnościach w, w sprawie tej kamery, o wielu niejasnościach w sprawie tych wyjazdów, braku telefonów rzekomych, że rodzice zamknęli, rodzice zamknęli dom i on nie mógł tego telefonu zabrać stamtąd. Tak jakby klucza nie miał do domu rodziców. Przecież my tak naprawdę nie dowiemy się, czy, czy, czy Jan ma klucz, czy, czy, czy miał, czy nie miał, bo przecież oni nam tego nie powiedzą. Oni powiedzą nam, że on nie miał. Logiczne jest, że teraz będą mówić, że nie. Przecież Jan wyłącznie powołuje się na, na to, że przecież mama i tata widzieli, mama i tata słyszeli, mama i tata byli przy tym. Mama może potwierdzić, tata też może potwierdzić. No tata rzadko cokolwiek potwierdza.